Dwa najlepiej sprzedające się kotły roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Są to kotły typu slim. Mamy tutaj, jak zauważyliście, dwa kotły. Czym się różnią? No, różnią się niektórymi opcjami, jeśli chodzi o urządzenia dodatkowe, jak również delikatnie różnią się budową. Jak widzicie, jeden kocioł jest niższy, drugi jest wyższy. Niższy kocioł odrobinę szerszy, natomiast wyższy odrobinę węższy. Ktoś powie, co to jest za różnica? Na pierwszy rzut oka żadna praktycznie, tak? Natomiast przy kotłowniach bardzo małych robi to naprawdę dużą różnicę, tak? Gdy mamy niższą kotłownię, jak najbardziej ten kocioł. Gdy mamy węższą kotłownię, jak najbardziej tamten kocioł. Jakie jeszcze są różnice? Nieznaczne. Palnik. W tym kotle mamy zamontowany palnik pellas. Tam mamy palnik zamontowany firmy kipi. Jaka różnica? Pokażę Państwu. Otwieramy jednego, otwieramy drugiego sobie. Jeden i drugi palnik. Są to palniki samoczyszczące, obrotowe. Działają na zasadzie takiej, że co jakiś czas włącza się obrót podajnika, przez co powoduje lepsze dopalanie opału, jak również czyszczenie, czyli nadmiar popiołu jest wysypywany z tego, z tego palnika. Konstrukcje nie są na wymienniku płytowym, są na wymienniku rurowym, czyli z tak zwanymi płomieniówkami. Bardzo wygodne w czyszczeniu. Najprostszym sposobem jest po prostu dokupić sobie odkurzacz do kominków i tymże odkurzaczem z tych płomieniówek wyciągamy. Trwa to cztery pięć minut i mamy po zabawie, tak? Wersja slim polega na tym, że mamy część tutaj, w której odbywa się cały proces spalania i wymiany na ciepło, inaczej mówiąc podgrzewanie wody naszej, która jest dostarczana do grzejników czy tam do podłogówki. Górna część, czy w jednym, czy w drugim przypadku jest zbiornikiem, tak? Czyli miejscem, gdzie zasypujemy sobie pellet. Pellet, wielkość zasypu tych zbiorników nie jest jakaś olbrzymia, tak, w stosunku do zbiorników, które znajdują się obok kotła, jednak jest wystarczająca. No, do takiego zbiornika wchodzi około sto do stu dwudziestu litrów, tak? Przy tym niższym kotle mamy możliwość dołożenia nadbudówki takiej, czyli podniesienia tego zbiornika i powiększenia go o kolejne litry, więc możemy zrobić naprawdę duży zbiornik. Ale czy, czy to jest nam potrzebne? No nie zawsze, nie do końca, tak? Jeżeli chcemy mieć, zmieścić się w jakimś pomieszczeniu niższym, to, to taka nadbudówka jest nam zbyteczna. Jeśli chodzi o montaż takiego kotła, bardzo fajnie, prosto, króćce przyłączeniowe mamy z tyłu, czy w jednym, czy w drugim. Zdejmujemy sobie zbiornik, w tym wypadku mamy luźny zbiornik, więc mamy takie uchwyty na ręce, że możemy sobie zdjąć ten zbiornik w tym, jak i w tym wypadku. Z tym, że przy tym kotle musimy jeszcze odkręcić dwie śruby, które nam trzymają ten zbiornik, żeby no, po prostu nie ruszał się. Chociaż w tym nie są zabezpieczone, a i tak ten zbiornik jest stabilny. Sterowniki w jednym i w drugim przypadku mamy sterowniki firmy Plum, jest to model osiemset sześćdziesiąt, jak najbardziej dawają sobie radę. Bardzo ciekawe funkcje, możliwość zapięcia zaworu trójdrożnego z siłownikiem, jak również podpięcia pompy cyrkulacyjnej, pompy C O, pompy bufora, no w zależności w jakiej konfiguracji podłączymy takie urządzenie, tak? Zabezpieczenie w jednym i w drugim mamy w drzwiczkach tutaj takie krańcóweczki, czyli w momencie, kiedy nam otworzą się drzwiczki, czy tam sami otworzymy, automatycznie kocioł, dokładnie nasz sterownik alarmuje nas o tym, że drzwiczki od kotła zostały otwarte i w tym momencie kocioł nam się wyłącza, żeby nie spowodować jakiegoś pożaru czy zadymienia pomieszczenia podczas otwarcia, podczas pracy. Różnice w tym kotle w standardzie mamy zamontowany wentylator wyciągowy. Bardzo ciekawe rozwiązanie i bardzo skuteczne ze względu na to, że gdy mamy mniejszej średnicy otwór kominowy czy po prostu słabszy ciąg, automatycznie nam taki wentylator wyciągowy wymusi taki ciąg w kotle. Do tamtego drugiego kotła możemy zamontować jak najbardziej taki wentylator wyciągowy, jednak on jest tylko jako opcja. Możemy bez niego, natomiast mamy możliwość zamontowania go oczywiście za dodatkową opłatą. Kotły posiadające naprawdę bardzo wysoką sprawność, powyżej dziewięćdziesięciu procent, z najlepszymi palnikami na rynku. Palniki, tak jak powiedziałem, firmy kipi i firmy pellas, jedne z dwóch według mnie najlepszych na rynku obecnie dostępnych palników. Wyjścia do czopucha, w tamtym mamy F I sto sześćdziesiąt, w tym mamy F I sto trzydzieści. sto trzydzieści ze względu na to, że mamy ten wentylator wyciągowy, więc nie mamy potrzeby większego zakładania większej średnicy. Jeden i drugi kocioł wykonany naprawdę z grubej stali kotłowej typowo, więc wytrzyma nam naprawdę długie, długie lata. Przewidywalna żywotność takiego kotła to jest do dwudziestu lat, więc naprawdę nie ma czym się martwić, jeśli chodzi o awaryjność takich urządzeń. Jedynie musimy pamiętać o okresowych przeglądach, ze względu nawet nie tylko gwarancyjnych, ale aby nasze urządzenie poprawnie działało przez długie, długie lata.
Tak jak powiedziałem, wykonane z dobrych materiałów, z grubych materiałów, przez co, tak jak też już wcześniej wspomniałem, te urządzenia są mało awaryjne, godne polecenia i naprawdę świetnie sprawdzające się w kotłowniach. Moce od piętnastu kilowatów do trzydziestu kilowatów. Ktoś powie, ale ja potrzebuję mniejszy. Jak najbardziej jest możliwość i kotła dziesięć kilowatów, taki kocioł powiedzmy piętnaście kilowatów, czy ten, czy, czy tamten szesnaście kilowatów, każdy jeden ma palnik modulowany, czyli możemy zmniejszyć sobie moc nominalną palnika, czyli inaczej mówiąc szesnaście kilowatów, mamy możliwość zmniejszenia do trzydziestu procent, czyli wchodzimy na moc rzędu pięciu kilowatów, nawet niecałych. Więc jak najbardziej fajnie się sprawdzają i przy cieplejszych dniach, jak i w trakcie ostrej, srogiej zimy. Co jeszcze więcej od nich możemy opowiedzieć? O czyszczeniu już też powiedziałem. Najprościej po prostu sobie odkurzaczem wyczyścić te płomieniówki. W jednym i w drugim wypadku mamy szufladę, czyli w łatwy sposób wyciągamy sobie szufladę, wyjmujemy cały popiół, który nam tutaj zalega, wyrzucamy sobie czy do kosza, czy gdzieś możemy sobie na ogródek, ze względu na to, że popiół z peletu jest biodegradalny, więc można go rozsypywać, gdzie nam się najbardziej podoba, inaczej, gdzie możemy wysypać, bo no, gdzie nam się podoba, to nie za bardzo, bo moglibyśmy to w środku miasta wysypywać, ale no, tam nie możemy, więc tam nie wolno. Do jednego czy drugiego mamy możliwość zamontowania modułu internetowego, dzięki któremu mamy możliwość sterowania sobie z aplikacji z telefonu, załączania takiego kotła, sprawdzania, jakim płomieniem się pali, na jakiej mocy, jak również do wszelkiego rodzaju zmian. Aplikacja pozwala praktycznie do zmian jeden do jednego, stojąc bezpośrednio przy sterowaniu. Mamy również możliwość podłączenia panelu pokojowego, dzięki czemu nie sterujemy już temperaturą, którą mamy na kotle czy tam na zaworze trójdrożnym, a raczej to się odbywa bardziej w sposób już automatyczny, przez to, że ustawiamy temperaturę, jaką chcemy otrzymać w pomieszczeniu, czyli dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa czy dwadzieścia trzy stopnie, czy ile tam nam się podoba, sobie ustawiamy. Więc te kotły jak najbardziej możemy je doposażyć i stają się praktycznie zupełnie automatycznymi kotłami. Jedyne, co trzeba robić, to wyciągnąć szufladę z popiołem, jak również no, musimy go zasypać, gdyż jeśli go nie zasypiemy, to chociażby był najlepszym kotłem, to i tak nie będzie nam się paliło. I to wszystko, co o tych kotłach możemy powiedzieć. Jak mogłem, staram się zachęcić, gdyż naprawdę to są kotły godne polecenia, jeśli mówimy o kotłach typowo peletowych do małych kotłowni, ale no nie jest powiedziane, że tylko do małych one się nadają, ze względu na to, że no również do, do normalnych, dużych kotłowni możemy go zamontować i cieszyć się bezobsługową pracą przez ileś dni, tak? Ile to jest dni? Wszystko zależy od tego, jaka temperatura jest na zewnątrz i jakie zapotrzebowanie ma dany budynek. Jeszcze chciałbym dodać odnośnie zakupu takich kotłów. Każdy jeden z tych kotłów spełnia wszelkie wymagania, abyśmy otrzymali dofinansowanie również do stu procent. Jak również możemy zakupić te kotły na prefinansowanie, oczywiście spełniając własne wymagania, jeśli chodzi o progi dochodowe. Ale mówiąc o badaniach, o przepisach, jeden i drugi kocioł znajdują się na liście ZUM, więc są uprawnione do tego, aby otrzymać dofinansowanie do stu procent, spełniając pozostałe warunki. Dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie naszego kolejnego odcinka. Jeśli Wam się podobało, subskrybujcie, kciuki w górę, łapki w górę. Zapraszamy serdecznie do oglądania kolejnych odcinków.